Nie, nie, no, bohater, bohaterami to jest cała drużyna i, i też jak przegrywamy, to przegrywamy wszyscy, jak wygrywamy, to wygrywamy wszyscy razem i, i wiadomo, ktoś ma gorszy dzień, lepszy, ale, ale nie czuję się jako bohater, po prostu gdzieś czułem potencjał w motocyklu. E, Przemek też miał ciężkie zadanie, bo, bo gdzieś e, z lewej strony wyskakiwał mu Grzesiu Zengota, ja gdzieś tam budowałem prędkość i, i no cieszyłem się bardzo, bo gdzieś przy, przy pełnych trybunach w takim meczu, jak wiemy, mecze z Zieloną Górą zawsze są e, trochę inaczej traktowane, trochę są e, z podwyższonym ryzykiem i myślę, że no po prostu czułem się, jakbym wygrał każdy inny wyścig. Na pewno było widać, że to moją e, radość, no bo wiedziałem, że gdzieś przyczyniłem się do tego, że zremisowaliśmy, a gdzieś znowu w tym dwunastym biegu może też przyczyniłem się do tego, że zremisowaliśmy, a nie wygraliśmy. I no szkoda mi tego dwunastego biegu, ale taki jest sport i czasem trzeba uznać wyższość rywala, tak jak dzisiaj remis i myślę, że też z przebiegu całego meczu, no to to jest e, jakby miarodajny wynik, to jak się spotkanie zachowa. Sprawiedliwy. Sprawiedliwy, o dokładnie, zabrakło mi tego słowa. A z naszej strony na pewno jest niedosyt, że nie tego meczu nie wygraliśmy, tak pewnie samo jak i ze strony zawodników z Zielonej Góry.
Nie było tam mowa w czternastym biegu, że sobie przeszkodzicie z Grzegorzem?
Nie, kurczę, szczerze to miałem trochę plan na ten wyścig, ale chciałem to załatwić po starcie, ale jeszcze mi trochę brakuje, żeby gdzieś tam e, takich zawodników jak Przemek ze startu wygrać. Ale no naprawdę czułem potencjał w motocyklu i też e, tak jak rozmawiałem też z Grześkiem po, po tym biegu, żeby starałem się mu nie przeszkadzać, a, a gdzieś e, swoją prędkość budować, bo, no bo Przemek wtedy też miał na pewno zawrót głowy, bo raz mnie widział z prawej, tu Grzesia z lewej. Naprawdę ciężko jest w takiej sytuacji e, jechać i gdzieś się obronić. E, no i tyle, no. Myślę, że, że, że gdzieś e, już sam nie wiem, co powiedzieć, zagubiłem się. <laughs>